Mamy zupełnie inny gust, więc najpierw ja wybiorę, co bym wybrała dla mojego szczeniaczka, a potem to zrobi Blecki. No to ja po pierwsze wybieram takiego szczeniaczka.
Oczywiście, że wlatuje tutaj husky, najcudowniejszy piesek.
Ojejku, jakie łóżeczko słodkie. O, to by najbardziej mi pasowało do salonu.
To
O, ładna. No dobra, ja biorę tę, bo jest taka fajna.
Obróżka sigmastyczna.
A, nie wiem. Czekajcie. Ja zawsze mam takich piesków, które są piłkarzami w sumie, więc ten pewnie taki też byłby.
Jak piesek piłkarz.
No, lubią po prostu piłkę. Jak się rzuca piłeczkę, to po prostu jest, wiesz, szał.
Na pewno grają lepiej niż reprezentacja.
Miseczka.
Zabawka bez różnicy. Dobra, damy rogalika.
A te są podobno, wiesz, dobre. To ja wezmę taką, co będzie dobra, a nie ładna.
Ta jest ładna.
Teraz domek. Oh my god. O matko, jakie ładne to wszystko. Jej.
Weź namiot. Weź namiot.
Dobra, namiot jest ekstra.
I oczywiście, bo mój pies będzie podróżnikiem.
Co?
Pies, który jeździł kamperem. Pozdro.